Witam serdecznie. Za oknem niewątpliwie jesień się rozpędza, zima niebawem. Należy przygotować sobie swój motocykl do odstawienia go do garażu. Oczywiście wiem, nie wszyscy to robią, niektórzy jeżdżą cały rok. Natomiast tutaj kilka odcinków przygotujemy dla tych, którzy mimo wszystko odstawiają swoje motocykle i nie chcą ich niszczyć, jeżdżąc nimi zimą po soli, po brudzie i po wodzie. Zaczniemy od rzeczy najprostszej. Zaczniemy od tego, żeby wymienić sobie olej mimo wszystko jesienią. Mówiliśmy już o tym w poprzednim odcinku naszych olejowych mitów. Teraz pokażemy Wam, jak to właściwie zrobić i przy okazji odpowiemy na kilka pytań, które zadawaliście przy poprzednim odcinku pogromców olejowych mitów. Żeby móc prawidłowo przeprowadzić wymianę oleju, należy się zaopatrzyć w kilka niezbędnych akcesoriów. Pierwszym z nich jest oczywiście serwisówka i tutaj nie ma dyskusji. Bez serwisówek nie pracujemy. Pozwoli nam to sprawdzić, z jaką siłą mamy dokręcić korki spustowe, do tego wszystkiego, ile mamy wlać oleju i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest oczywiste, mam nadzieję, dla wszystkich. Kolejna rzecz to jest miska i tutaj przy misce chciałbym się na chwilkę zatrzymać. Ważne jest to, żeby miska była czyściuteńka. Wszystko, co zlejecie z waszego silnika, ma się znaleźć w tej misce. Potem jak będziecie wylewać z miski olej, sprawdźcie dokładnie, czy w tym oleju nie znajdowały się jakieś opiłki, jakieś dziwnego pochodzenia, skrawki metalu czy innych materiałów. Jeśli cokolwiek tutaj wypadło, a miska wcześniej była idealnie czysta, możecie być pewni, że jest to z waszego silnika. Tutaj również jakby lepiej przeprowadzić tą wymianę jesienią, bo jeśli cokolwiek wypadnie z tego silnika, cokolwiek niepokojącego znajdzie się w oleju, macie całą zimę na to, żeby swój motocykl doprowadzić do idealnego stanu na wiosnę. Dalej idąc, oczywiście olej, filtry, wiadomo, do tego przydałby się jakiś odtłuszczacz czy zmywacz do części, którym będziecie mogli to wszystko sobie ładnie pomyć. Zwłaszcza że często w motocyklach jest tak, że przy wymianie oleju potrafi się gdzieś polać olej po wydechu, po jakichś innych częściach. Wtedy trzeba to opłukać, doprowadzić do porządku. Oczywiście klucz do filtra. Nie rabujcie filtrów w jakiś okrutny sposób, przebijając je śrubokrętami i tak dalej. Wymyślono do tego narzędzia, więc można to spokojnie zrobić właściwym narzędziem. No i oczywiście rękawiczki gumowe. Bez rękawiczek nie pracujcie, po co sobie niszczyć dłonie. Jakieś czyściwo i przydadzą się podkładki, żeby wymienić na nową podkładkę pod korkiem spustowym. No i wiadomo, jakieś podstawowe narzędzia. Zatem, jeżeli wszystko mamy przygotowane, bierzemy się do pracy. Motocykl należy bardzo porządnie rozgrzać. Tutaj w tym przypadku, ponieważ mamy koniec sezonu, nie będziemy nim jeździć, nie musimy. Ten motocykl niedawno pracował. Całe wszystkie zanieczyszczenia, które gdzieś tam są w tym silniku, są doskonale wymieszane z olejem, więc wystarczy, że go po prostu zagrzejemy do temperatury roboczej. Wtedy będzie nam znacznie łatwiej zlać ten olej i co więcej zleci z całą zawartością tego silnika niechcianą, czyli ze wszystkimi opiłkami i tym podobnymi. Zapalamy.
Motocykl rozgrzany. Tutaj bardzo ważna rzecz. My chcemy rozgrzać tak naprawdę olej, nie chłodziwo, więc najlepiej jest zagrzać olej dwa razy, czyli zagrzać motocykl dwa razy, czyli odpalamy motocykl, zagrzewamy do temperatury roboczej płynu chłodzącego, gasimy ten motocykl, dajemy mu chwilkę, odpalamy go jeszcze raz, jeszcze raz rozgrzewamy. Wtedy olej ma czas na to, żeby przejąć tą temperaturę od silnika i właściwie się zagrzać. Dobrze, teraz będziemy spuszczać, dajmy mu chwilkę, żeby delikatnie ostygł, żeby się nie poparzył. Podniesiemy sobie do góry motocykl, bierzemy się za spuszczanie. Słuchajcie, zawsze warto zajrzeć do serwisówki, choćby po to, żeby sprawdzić, z których miejsc należy zlać olej. Ja wiem, w większości motocykli jest to bardzo proste, ale są motocykle, uwierzcie mi, w których naprawdę można się zdziwić. Tutaj w tym przypadku też ciekawostka, spójrzcie, serwisówka bardzo ładnie pokazuje nam, skąd zlać olej. I ciekawostka, na jedne rynki jest w jednym miejscu śrubka, na inne rynki śrubka znajduje się w innym miejscu, czyli już jakby można się nieco zdziwić. Odkręcamy, zlewamy, oczywiście zakładamy rękawiczki. Korek spustowy znajduje się bardzo blisko wydechu, więc warto chwilkę zawsze zaczekać po zgaszeniu tego motocykla, żeby nie zrobić sobie krzywdy. Na korkach spustowych rzadko kiedy, wręcz chyba nie spotkałem się nigdy, żeby był lewy gwint albo coś takiego, więc klasycznie odwrotnie do wskazówek zegara. Jeśli nikt tutaj tego nie dowalił zbyt mocno, odkręcamy śrubkę i zlewamy nasz olej. Nie przejmujcie się, jeżeli wpadnie Wam korek spustowy do oleju, wyciągniecie sobie za pomocą jakiegokolwiek magnesu albo czegokolwiek. Nie ma tutaj żadnego kłopotu. O, zobaczcie, olej jest piękny, klarowny, to jest dość świeży motocykl z bardzo małym przebiegiem. Praktycznie żadne zanieczyszczenia tutaj nie lecą. I odpowiadając na kilka Waszych pytań, czy jest konieczne, żeby robić to jesienią? Nie, nie jest. Słuchajcie, zwłaszcza w przypadku motocykli dość świeżych, które mało zanieczyszczają silniki, nie ma potrzeby wymiany tego oleju jesienią. Ale to, że nie ma potrzeby, to nie znaczy, że nie będzie lepiej, bo tak jak mówiłem w pogromcach olejowych mitów, odpowiadałem na to, co będzie lepsze, a nie co jest jedynym słusznym kierunkiem. Ja w swoich motocyklach zawsze wymieniam olej jesienią, przy okazji sprawdzając stan silnika i tego trzymam się od wielu, wielu lat i Wam też polecam. Olej praktycznie zlany, demontujemy filtr oleju. Tak jak już wspominałem wcześniej, najlepiej użyć do tego właściwego klucza, nie znęcać się nad tym filtrem oleju. To powinno wszystko bardzo ładnie się odkręcić, zwłaszcza jeżeli nikt wcześniej nie zrobił tego źle. Bardzo ładnie filtr oleju zdemontujemy. Możemy go oczywiście wrzucić do przepracowanego oleju i czekamy, aż wszystko się nam dokładnie z silnika wyleje.
Za każdym razem, kiedy wymieniacie olej, warto pomyśleć o wymianie podkładki uszczelniającej. Czasami jest tak, że ktoś za mocno dokręcił i zapewne tak miało to tutaj miejsce, bo żeby zdjąć tą podkładkę, musieliśmy sobie pomóc, aż żeby ją oderwać śrubokrętem. Jest całkowicie spłaszczona, wręcz wygląda tak, jakby ktoś tutaj naprawdę się nad nią mocno znachalał. Dawajcie za każdym razem nową, to kosztuje parę złotych. Jeżeli połączycie nową podkładkę z właściwym dokręceniem, to na pewno nie będzie tutaj kłopotów. Jeżeli chodzi o samą śrubkę, warto też czasami pomyśleć o akcesoryjnej śrubie. Niektórzy producenci mają to w standardzie, niektórzy nie. Niektóre modele wręcz mają to w standardzie, niektóre nie. Warto się zaopatrzyć w taką śrubę z magnesem. Wtedy dużo takich zanieczyszczeń pochodzących gdzieś tam ze skrzyni biegów, z tych elementów mocno stalowych, przyczepi się do waszego korka spustowego. Da to jakby większy pogląd na to, co tam się tak naprawdę w tym silniku dzieje. Dokręcamy. Serwisówka nasza mówi o 43 Nm i jakby nie zauważam tutaj powodu, żeby jej nie ufać. Na pewno głupim pomysłem jest dokręcanie trochę mocniej, bo wtedy będzie mniej ciekło. Takie rzeczy kończą się zazwyczaj niczym innym jak tylko koniecznością rozwiercania, nie wiem, naprawy gwintu i tak dalej. Bez sensu. Pilnujcie tych momentów, o których mówią producenci. Oni tak naprawdę doskonale wiedzą, jak składać swoje motocykle. Dokręcamy. Te 43 Nm jest to naprawdę dość mocno dokręcone, więc zupełnie wystarczy, zwłaszcza kiedy jest tam dana nowa podkładka. Montujemy filtr oleju. Posłużymy się tutaj oczywiście nowym filtrem, nie kombinujemy. Czasami jest tak, że producenci mówią o dwukrotnej wymianie oleju i jednokrotnej wymianie filtra. Ja zalecam, żeby za każdym razem wymieniać filtr oleju. Po co sobie gdzieś tam to utrudniać? To nie są drogie rzeczy, jakby bogatsi się przez to nie staniemy. Serwisówka mówi o 17 Nm, jeżeli chodzi o dokręcenie tego i mówi o posmarowaniu. Tutaj faktycznie posmarowane jest to fabrycznie, więc nie ma sensu tego dziabać dodatkowo starym olejem. Po co? Natomiast czasami jest tak, że zaleca się zalać olej troszeczkę świeżym olejem. W tym przypadku nie ma o tym mowy, choćby ze względu na to, że filtr będziemy wkręcać w ten sposób, nie ma sensu tam nic wlewać, bo to się nam po prostu przy wkręcaniu wyleje. Montujemy nowy filtr oleju. Dokręcamy ten filtr. Słuchajcie, tutaj serwisówka mówi o 17 Nm. 17 Nm jest to spokojnie tyle, ile uzyskacie, dokręcając go mocno ręką. I tak naprawdę ja bym się tutaj specjalnie nie upierał nad tym, żeby zakładać na to ten klucz i próbować tym kluczem koronowym dokręcać go, dlatego że możecie uszkodzić jakby strukturę tego filtra. Jeżeli uszkodzicie strukturę tej blachy na tym filtrze, potem dzieją się cuda typu pękające filtry, cieknące i tak dalej. Najlepiej dokręcić to dobrze ręką i zrobić mały patencik.
Po dokręceniu najlepiej zrobić sobie tutaj taką małą kreskę, która pozwoli nam na kontrolę tego, czy nasz filtr nie ma się zamiaru lekko odkręcić. O, robiąc sobie tego typu kreseczkę, możecie zerknąć za jakiś czas i zobaczyć, czy się nie popuścił, czy nic złego tam się nie dzieje. Oczywiście zawsze należy zwrócić uwagę na to, czy spod niego nie podcieka. Olej zlany, słuchajcie, przelaliśmy go sobie do naszego jakby hurtowego zbiornika na olej przepracowany. Wy oczywiście zapewne takiego nie posiadacie, więc dobrze jest ten olej zlać do jakiegokolwiek innego naczynia i możecie go zawieźć do miejsca zbiórki odpadów selektywnych. Każde miasto takie miejsce posiada, każde miasto musi wyznaczyć takie miejsce. Tam możecie ten olej oddać. Możecie również poprosić kogokolwiek z warsztatu, żeby od Was taki olej stary wziął. Na pewno nie róbcie żadnych rzeczy pod tytułem wyleję go w kanalizacji albo zakopę w lesie. To jest naprawdę szkodliwe dla środowiska i lepiej oddać tam, gdzie być powinno. Przy okazji, po zlaniu obejrzeliśmy dokładnie miskę, nic tam nie znaleźliśmy. Tak jak już mówiłem wstępnie, ten motocykl ma dość mały przebieg, jest naprawdę w bardzo ładnym stanie, więc też się nie spodziewaliśmy niczego znaleźć. I już taką mokrą miskę podkładamy tylko po to, żeby wypłukać sobie teraz wszystko. Jeżeli sobie to ładnie odpłukamy, nie będziemy mieć tutaj żadnych dylematów pod tytułem, czy jest wyciek, czy nie ma wycieku. Odtłuścimy to wszystko, a to, co spadnie nam do miski z tego odtłuszczacza, pozwoli nam na łatwiejsze wyczyszczenie tej miski po to, żeby użyć jej po raz kolejny do kolejnego motocykla. Teraz zerknijmy sobie w serwisówkę, co nasza serwisówka mówi o tym, jaki tutaj wlać olej. Oczywiście jest to dość ciekawie opisane, jest ta tabelka porównawcza, zobaczcie, mamy tutaj jak najbardziej zakresy temperaturowe, w których to może chodzić. Zarówno olej 10W30, jak i tak naprawdę olej 20W40 czy 20W50 wręcz. Praktycznie wszystkie lepkości są dopuszczone do tego motocykla. Oczywiście w zależności od klimatu, w którym będziemy się poruszać. My ze względu na to, że będziemy jeździć nim głównie w Polsce, czyli klimat umiarkowany, zdecydowaliśmy się na olej 10W40. Pełny syntetyk, wlejemy tutaj pełnego syntetyka. To jest, tak jak mówię, naprawdę w pięknym stanie motocykl. Nie ma tutaj sensu oszczędzać na oleju, więc nalejemy oleju z najwyższej półki. Co więcej, również w serwisówce znajdziecie informację o tym, ile tutaj wchodzi oleju. Ciekawostka, na deklu jest napisane, że to jest 2400 i to jest ilość oleju wymagana do wlania, nie biorąc pod uwagę objętości filtra oleju. Jeżeli weźmiemy pod uwagę, że zmieniliśmy filtr oleju, czyli on również jest w tym momencie pusty, to do całego silnika, zgodnie z serwisówką, wchodzi nam 2,7 litra, czyli 2700 i to jest właściwa ilość, którą teraz sobie tutaj wlejemy.
Tutaj oczywiście przyjdzie nam z pomocą lejek, bez którego w większości motocykli nie dacie sobie rady z wlaniem. Można oczywiście próbować trafiać, ale wiemy, jak się to kończy. Pod korkiem wlewu oleju, czy też czasami pod bagnetem w niektórych motocyklach zawsze jest taki gumowy o-ring. Nie ma konieczności wymieniania go za każdym razem na nowy, ale jeśli widzicie, że wokół tego korka wlewu było przypocone, wymieńcie ten o-ring na nowy. To jest parę złotych, a na pewno będziecie mieć spokojną głowę. I oczywiście zalecam tutaj stosowanie oryginalnych o-ringów, bo bardzo często tak proste rzeczy jak o-ring, wzięte nie wiadomo skąd, potrafią później w trasie narobić problemów. Wlewamy. Większość producentów olejów dzisiaj zabezpiecza się przed fałszerstwem, zabezpieczając swoje butelki, żeby było widać, czy butelka była już kiedyś otwierana, czy nie. 2,7 litra oleju wlane do silnika, jest go, patrząc na oczko, za dużo i tak ma być, dlatego że sporo tego oleju zostanie wprowadzone w magistrale, zapełni nam filtr oleju. Tutaj małe odniesienie do tego, co pisali niektórzy pod naszym filmikiem dotyczącym, dlaczego wymieniać olej jesienią, a nie wiosną. Nie zostawiajcie na długi okres czasu motocykla bez oleju. To nie jest dobry pomysł. Nie jest to dobry pomysł choćby z tego powodu, że cała magistrala tak naprawdę zostanie zapowietrzona. Spłynie Wam olej, znaczy spłynie Wam, wylejecie olej z filtra, wylejecie olej ze wszystkich przewodów, spuścicie go i wiosną, kiedy założycie świeży filtr oleju, kiedy zalejecie świeży olej, naprawdę dość długo będzie trwało, zanim ten motocykl naprawdę dostanie ciśnienia oleju. Znacznie szybciej zrobi to wtedy, kiedy był już wstępnie tym olejem zalany. Zresztą nie widzę powodów do takich kombinacji. Jeśli ktoś widzi z tego tytułu korzyści, oczywiście niech tak robi, żyjemy w wolnym kraju. Wlane, w tym momencie musimy zrobić prostą rzecz. Usuwamy lejek, zamykamy silnik, odpalamy, tak żeby nasz olej dostał się wszędzie w magistralę olejową. Zapalamy. W motocyklach wyposażonych w kontrolkę ciśnienia oleju przez chwilkę ona może poświecić. Co więcej, w motocyklach, które mają hydrauliczne napinacze, przez chwilę będzie na pewno słychać spory hałas. Nasz silniczek się już pięknie wyciszył. Zupełnie taka chwila wystarczy. Lepiej byłoby go troszeczkę zagrzać, żeby dokładnie sprawdzić jakby poziom oleju, ale to dopiero po upewnieniu się, że jest jego właściwa ilość. Gasimy, ten motocykl jeszcze jest ciepły, mamy około 50 stopni na wodzie, więc uwinęliśmy się bardzo szybko, bardzo sprytnie. Zrzucamy go teraz z podnośnika, bo musimy go postawić na równym, żeby sprawdzić, czy jest właściwa ilość oleju.
Motocykl stoi równo, możemy sprawdzić ilość oleju, czy jest właściwa. W naszym przypadku jest to około 3/4 oczka zalane, czyli jesteśmy praktycznie blisko maksimum. Warto pilnować tych stanów maksymalnych, nie przekraczać ich oczywiście na gorącym silniku, ale warto, by zawsze było to blisko maksimum, dlatego że jeżeli z jakiegoś powodu Wasz motocykl miałby niespodziewanie spożyć jakąś niewielką ilość oleju, to na pewno będzie to znacznie bezpieczniejsze niż trzymanie tego w okolicach stanu minimalnego. Myślę, że jest to bardzo proste, że każdy z Was może samodzielnie taki olej sobie wymienić. Jak widzieliście, nie powinno to nikomu sprawiać jakiejś wielkiej trudności. Subskrybujcie nasz kanał, polecajcie, polubiajcie filmiki, które Wam się podobają i przede wszystkim piszcie w komentarzach, co chcielibyście na nim zobaczyć. Dziękuję i zapraszamy niebawem ponownie.